I witam serdecznie w kolejnym odcinku. Będą kontynuowane poszukiwania na tym polu, co ostatnio, tylko na drugiej części. Zobaczymy, co tam uda się wykopać. A co będzie dziś? Nie wiem. Zobaczymy. <laughs> Mam nadzieję, że będzie bardzo ciekawie. Dzień dobry, bo ktoś mnie mijał, akurat kogo znam. I zaczynamy dzisiejsze poszukiwania. I pierwsze znalezisko. Wstrętna kula szrapnelowa. Tym razem sygnał 38. Pewnie będzie kula szrapnelowa. I tak, jest to kulka szrapnelowa. Druga już dzisiaj. Sygnał 26, 27 i wykopany przedmiot, pocisk karabinowy. No takie coś. I bardzo ładny, wysoki sygnał. 75, 77. Jakiś lepszy przedmiot? Możliwe, że tak. No jest. Zaczyna się koszmar tych pól. Tym razem zakrętka od wódki. Nie wiem, jakie tam fanty u chłopaków wychodzą. W każdym razie u mnie kolejna szrapnelowa kulka. Słabiutko, słabiutko dzisiaj bardzo. I jest w końcu pierwsza moneta. 39,40 na wykrywaczu pokazuje. A jest to pewnie boratynka. Wielkość się zgadza. Najprawdopodobniej boratynka. Pewnie nic nie będzie na niej widać. Szkoda czyścić. I przed chwilą Adrian przyniósł mi taką znajdę. Jest to prawdopodobnie wykonane z ołowiu. Patrząc, raczej czując tego wagę. Jest to jakiś element ozdobny. Nie wiem od czego. Może macie pomysły, dajcie znać w komentarzach. Może z czym wam się to skojarzy. Tu takie kropeczki widać z tej strony też. No coś takiego.
Na wyświetlaczu bardzo słaby sygnał, ale udało mi się już wykopać ten przedmiot. A jest to moneta. Jest to moneta boratynka najprawdopodobniej. Całkowicie zjedzona. Nic nie widać. Kolejny z sygnałów. Takich bardzo niskich. Ostatnio przy 20 tam kilku była boratynka, a tym razem pocisk karabinowy. No tak się prezentuje. Zawsze lepsze to niż kulka szrapnelowa, jednak nic nadzwyczajnego. Tym razem sygnał 55, 56 i moim oczom ukazał się taki fragment harmonijki ustnej. No taki element właściwie. Kolejne trafienie. A wykopanym przedmiotem jest łuska. Łuska najprawdopodobniej, raczej na pewno mauzerowska. Czy z pierwszej wojny światowej jeszcze nie wiem. Tu powinny być sygnaturki i data. Znaczy właściwie rok produkcji. No i tak to wygląda. Kolejny przedmiot, na jaki trafiłem. Tak się prezentuje na wyświetlaczu. A co to będzie? No i niestety. Kolejny raz. Naprawdę jest tego tutaj mnóstwo. Aż się te wysokie sygnały to nie chcę kopać. Nieraz jest tak, że człowiek jest na polu i bardzo malutko jest takich przedmiotów typu zakrętki i wtedy jest to zazwyczaj coś fajnego. A tutaj jakoś tak nie można być pewnym. No nic, nie traćmy nadziei.
Ale nie, mam jeszcze jedną drugą.
Ale faktycznie, że ładna boratyna.
O, patrz, jak tu mam piękną.
No ten jest w pięknym stanie.
Jedną drugą piękną.
O, też fajnie. No tobie się dzisiaj poszczęściło.
Piątka taka. Ale jeszcze mam jedną ciekawą rzecz, ale to kurczę, nie wiem.
Proszę.
Podniosę, no widzisz, krzyżyk jest taki.
Mhm.
Ale jakby to była monetka, wątpię.
To może być brek... A nie, jest za bardzo, wiesz co, taka...
Nie, równa jest za bardzo i to chyba aluminium jest.
Tak. Nie no, ty to żeś trafił, kurczę, coś fajnego. No mnie się niestety nie udało.
Ale z krzyżykiem mnie ciekawi, nie? Kurczę, co to?
Tak, nie wiem, co to jest.
I to nie wiem, kawałek.
Takie pierdoły. Nie mam pojęcia, co to może być. I tym razem kolejny przedmiot dający takie dziwne wskazania. O co tam udało mi się wykopać, to nie wiem. Zobaczmy wspólnie zatem. To gdzieś jest tutaj chyba.
No i co to jest? Pewnie kawałek aluminium. No dokładnie tak. <laughs> Nie, dzisiaj nie sądzę, żebym już wydobył coś ciekawego.
Trochę zajechane, no ale groszek jest taki, nie?
Aha. Faktycznie jakiś taki z takimi drobnymi tymi, nie?
O.
Ale jeszcze ma kawałek jakiegoś sznurka.
No ma jeszcze tam coś.
Chyba. No jest, kurczę.
Pakujesz? Pakuję.
No i można znaleźć. Dzisiaj Deus króluje. <laughs> Z dzisiejszych poszukiwań jedno co jest dobre, <laughs> to to, że pogoda się trochę poprawiła, słońce nawet lekko się przebija. No dzisiaj najwięcej fajnych przedmiotów Adrian nakopał. No my tam nie mieliśmy tyle szczęścia. No już widzę ten przedmiot. Taki kawał drutu miedzianego. Tu nawet taki rozklepany trochę. Tutaj był ten miedziany drucik, a metr dalej sygnał 65. I aż się boję. Bo czy to nie będzie znowuż jakiś śmieć? Ale jak się nie wykopie, to się nie dowiemy. Przedmiot jeszcze gdzieś tutaj jest. Nieruszony. Strasznie mocne korzenie mają tutaj te kukurydziane pędy. No sygnał jest bardzo ładny. Ale czy to znów się nie okaże zakrętką od wódki? Kolejna. Ładny sygnał. Ale nauczony doświadczeniem na tym polu, aby nie cieszyć się przedwcześnie. Właśnie tak robię. Myślę, że to będzie kolejna zakrętka od wódki. A i tak jest też w istocie. No, także jak widzicie, przedwcześnie nie ma co się cieszyć. To już jest z 10. chyba zakrętka. A tu ładnie wyszło za chmur słoneczko. Robi się bardzo ciepło. Fajny dzień dzisiaj jest. Widzę, że w moim kierunku podąża Adrian. Pewnie znowuż coś trafił. Mówisz guzik na zachętę.
No, taki zwyklaczek.
To już ty któryś z kolei.
Ale mam jeszcze coś dla ciebie.
To jest fajne. Bardzo fajne.
Mam jeszcze sreberko.
No nie żartuj. No honor uratowany.
40.
A, 48. część talara.
No.
Bardzo fajnie. No kurde.
Fajnie, no wiadomo, no.
<laughs> Wlałeś nadzieję w serce, że coś się tutaj uda znaleźć.
Jeszcze w takim stanie, kurwa.
No bardzo ładne. One ładne wychodzą. No i jak widzicie, można dzisiaj trafić coś fajnego. Adrian, jedną tam 48. talara.
Odnalazł. Także można. Jak ktoś ma szczęście, to w taki dzień wykopie pośród innych sygnałów. A ja tyle nie mam szczęścia i przyjdzie mi pokazywać po prostu cudze znaleziska. No tak do tego wszystko dąży. Krzysiu chyba też słabiutko. Dobra, dalej szukamy, szkoda czasu. Tym razem kulka. Kulka, kolejna. A tu Krzysiu przekazał mi swoje znaleziska, jakieś takie chyba, nie wiem, część od czegoś, może od regulacji. Jakaś taka wajcha i pocisk tempołukowy. Idę, zerkniemy. Co tam u ciebie piszczy tu w tej dziurze? Adrian, kurczę, miał szczęście.
A,
Wiesz, co znalazł? Mówił ci, co znalazł?
nie.
48. część talara, monetę.
A, tak.
To też jakaś dziwna rzecz. Nie wiem, co to może być. Aluminium. Tu obok mnie przechodzą linie średniego napięcia. I od razu słychać, że wykrywacz na nie reaguje. Ale miałem tu bardzo wysoki sygnał, gdzie przedmiot już wykopałem, bo był dość głęboko. I prawdopodobnie jest to fragment zapalnika, a raczej na pewno. Zapalnik szrapnelowy, pierwsza wojna światowa. Przedmiot całkowicie chyba wykonany z aluminium. W tym przypadku tak. No taki pierwszowojenny fancik tym razem. I udało mi się dostroić Manticora, że praktycznie na multitonach nie zakłóca w ogóle ta linia. Elegancko. Da się szukać, nie zmniejszając czułości. A tu przed chwilą wykopałem pocisk karabinowy. Sygnał 26. I jeden z nielicznych wysokich sygnałów. Tutaj obok mnie Krzysiu kopie. Tutaj są te linie średniego napięcia i słuchajcie, fajny sygnał 60. Kropka jest poniżej linii. Jeszcze raz Wam pokażę. Poniżej linii środkowej. Widać? Widać. I ja już powoli się cieszę, bo jest to... Oj, wykrywacz nie wytrzymał. Jest to jakaś okrągła rzecz. Widzicie po środku. Prawdopodobnie moneta lub jakiś guzik. Nie wiem jeszcze, co to jest. Wygląda bardzo ładnie. To jest to 10 groszy, okres PRL-u, aluminium. Kolejna kulka. I kolejna kulka. Mam nadzieję, że będę miał się czym pochwalić. Zresztą co przedmiot, to mam taką nadzieję. Ale rzeczywistość... Ojej, jak tu twardo. Rzeczywistość weryfikuje zazwyczaj to. I to brutalnie. Tu kamień chyba też jest.
No i chwila prawdy przed nami. Co tu tak naprawdę dawało ten sygnał? Jest to taki aluminiowy chyba przedmiocik. To jest chyba takie coś, nie wiem. Nie wiem zresztą, czy od paska, czy od czegoś. Kolejna kulka. Następny ciekawy sygnał prezentuje się tak. Miejmy nadzieję, że nie będzie to zakrętka. Dziwnie, bardzo dziwnie, bo tak wysoki sygnał dawał pocisk zwykły, który zazwyczaj gdzieś sygnalizuje w granicach 30, a tutaj proszę 50, 60. No tak wychodzi. Nie wiem dlaczego. Co w nim jest takiego nadzwyczajnego, że tak wysoko bije? No Adrian ma jakiś sygnał. Ja przed chwilą też. I rosyjska łuska.
O nie, nie, nie. Nie polo. Właśnie.
Znowuż jakieś zdobienie albo okładzina od czegoś.
Mhm. Może być od paska jakiegoś?
Może być, nie mam pojęcia.
Mhm. Wiesz, nity są tutaj, może trzymały jakiś pasek.
No to jest ciekawe.
Oczyścić, zobaczyć.
Bardzo fajne. No super. Nie no, ja nie mam aż tyle szczęścia. Ale to może być coś starszego też.
Może być, ale myślałem, że to bonus taki.
Darek. Nie ma mistrza Darka. Darek by nam powiedział, co to.
To praktycznie na wierzchu był.
No, taki piesek do nas przyszedł. Rzucamy kukurydzę, bo nie mamy żadnej piłeczki. No przynieś, przynieś. Chodź. No chodź. No przynieś kukurydzę. Fajnie zostawi i się położy i czeka. Taki ładny piesek właścicieli pola nas tu odwiedził. Dobra, no my powoli kończymy. My już zmierzamy w stronę samochodów. Starczy na dzisiaj. Król poszukiwań jest tylko jeden, jest nim Adrian. Nam jakoś dzisiaj z Krzysiem nie szło, nie mieliśmy zbyt dobrych fantów. A tak wygląda podsumowanie dzisiejszego dnia. Mnóstwo pocisków karabinowych, nawet jeden tempołukowy z Krzysia. Zapalnik mosiężny też, który zapalnik mosiężny odnaleziony przez Krzysia też. Łódka nabojowa, fragment harmoniki ustnej. Tu to nie wiem, czy to jest jakiś odpaska czy coś. To prawdopodobnie Adrian znalazł tłoczek od strzykawki. Tutaj jakieś takie pokrętełko, nie wiem, jakaś taka wajcha ułamana. I teraz ciekawsze znaleziska to tak dwa guziczki, w tym jeden groszek, to też jest Adriana znalezisko, blaszka, też Adrian znalazł i monetki.
Od lewej 5 groszy, później jest 1,48 telara, oczywiście znalezisko Adriana. Tak samo 1/2 grosza, również Adriana znalezisko. Kopiejka chyba jest Krzysia. No i tu kilka boratynek, które też między innymi znalazł Adrian w bardzo ładnym stanie. I tutaj jakaś taka pierdółka, nie wiem co to jest. Trybik od zegarka i taka ozdóbka. Także tak to dzisiaj wygląda. Taki jest finał dzisiejszego dnia. A ja Wam wszystkim dziękuję za oglądanie. Zapraszam do kolejnych odcinków. Do zobaczenia. Cześć!